Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Gminnego Kompleksu Rekreacyjno-Sportowego w Damasławku. Wczoraj wspominałem o wielu inwestycjach, które będziemy realizować w 2021 roku na terenie gminy Damasławek. Jedna z nich będzie realizowana właśnie za nami. Jest to budowa boiska ze sztuczną trawą oraz kortu tenisowego, który jednocześnie będzie wielofunkcyjnym boiskiem. Realizacja zadania będzie możliwa dzięki dofinansowaniu, które pozyskaliśmy z Ministerstwa Sportu. W ostatnich dniach podpisałem umowę na dofinansowanie w ramach programu Sportowa Polska, dzięki któremu otrzymamy wsparcie w wysokości 728 tysięcy złotych. Dofinansowanie to było możliwe dzięki współpracy z posłami z naszego regionu, dlatego bardzo dziękuję pani poseł Marcie Kubiak, która cały czas pilotowała to zadanie. Dziękuję ministrowi Grzegorzowi Piechowiakowi, który nadzorował również pozytywne rozpatrzenie naszego wniosku, oraz dziękuję bardzo za współpracę posłowi Krzysztofowi Czarneckiemu. Szanowni Państwo, realizacja ma się zakończyć w tym roku. Już nie możemy się doczekać, aż rozpocznie się budowa. Wkrótce będziemy ogłaszać przetarg. Mam nadzieję, że dzięki nowym obiektom nasza młodzież będzie mogła się rozwijać, a nasz klub Sokół Damasławek będzie miał fajną bazę do treningów oraz rozgrywania meczy. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.